E, Siemka, to kolekcjoner, tak jak już widzimy, dzisiaj będziemy otwierać gazetkę Just Kick It. Trochę źle pani mi zrobiło, bo za podobno niedługo ma być e, limitka Ronaldo i Lewego, to a Ronaldo była taka wartościowa karta, teraz będzie warta tyle co Piszczek, bo też w gazetce. Ale bez zbędnego gadania otwieramy. E, wziąłem tą gazetkę ze względu, że na przodzie był mój ulubieniec. Myślałem, że jest niezabezpieczona ta paczka. Tutaj mamy saszetkę z Bale'em i tak. Widzimy tutaj ta limitka niedostępna była na polskim rynku, a teraz w gazecie Just Kick It Kolbeinn Sigthorsson, Mario Mandzukic, to była dostępna. I tutaj jeszcze świetny zawodnik, obrońca Bayernu Monachium, Philipp Lahm. No dobra, bez zbędnego gadania kładziemy to tu. O tak. I jedziemy z saszeteczką. Zobaczymy, co trafimy. Dawno nie otwierałem Champions League. Ja otwieram mecz Attax. Otwierałem. Patrice Evra. Proto. Neuer. Carvajal. Salino i Rising Star Tielemans. Saszetki, słaba saszetka. Strasznie. Pięć bazówek i tylko Rising Star. Ja to mam farta. Yy, gazetkę wam, wam zaraz pokażę, o co tu chodzi z tym Ronaldo. Sami zobaczcie. Poczekajcie. O, tutaj. Będzie Cristiano Ronaldo i Robert Lewandowski i dwanaście kart adrenaliny, czyli dwie saszetki kart. To będzie siedemnastego lutego dopiero. Więc... Dobra. Nie będę owijał w bawełnę. Cześć.